Piotr Pietrzak, witam Państwa. Dziś moim oraz Państwa gościem jest pani Joanna Smereczańska-Smulczyk, radca prawny zatrudniona w firmie EuCO. Witam Panią serdecznie w studio.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Pani Joanno, będziemy dzisiaj rozmawiać o niezwykle istotnym temacie, tym bardziej z perspektywy tego, że zbliża się zima, czyli to, że jeśli mamy, jesteśmy poszkodowani na przykład w wypadku drogowym, możemy prosić o, może nie, nie prosić, ubiegać się o odszkodowanie od sprawcy, czyli od niego, od jego O C, prawda?
E, dokładnie jest, dokładnie tak jest, jak pan redaktor mówi. Kwestią tylko problematyczną jest to, że osoby poszkodowane tak naprawdę ze względu na brak świadomości ubezpieczeniowej, świadomości prawnej, formują bardzo niewiele roszczeń w odniesieniu do katalogu roszczeń, które im przysługuje. Ponieważ głównym i dominującym roszczeniem, z którym zwracają się osoby poszkodowane, jest to zadośćuczynienie, czyli jednorazowe świadczenie, które ma zrekompensować krzywdę, czyli uszczerbek na zdrowiu, rozstrój zdrowia.
Mhm.
I zupełnie zapominają o tym, że kodeks cywilny daje możliwość ubiegania się o zwrot wszelkich kosztów, które wynikają w związku z uszczerbkiem na zdrowiu, rozstrojem zdrowia.
To znaczy, wspomniała Pani o tym katalogu roszczeń.
Tak.
O między innymi czego możemy się domagać od, od sprawcy?
Między innymi zwrotu kosztów leczenia, czyli kosztów transportu osoby poszkodowanej, kosztów pobytu takiej osoby w szpitalu, w placówce medycznej, dojazdów osób najbliższych do takiej osoby w celach odwiedzin, na przykład rodzice, którzy odwiedzają chore dziecko, koszt zakupu leków, koszt rehabilitacji, koszt opieki osób trzecich.
Mhm. Mhm.
Naprawdę to nie jest katalog zamknięty, jest to katalog otwarty i tak naprawdę um, od tego, jakie wydatki ponieśliśmy, to um, możemy się zwracać o ich e, zwrot. Oczywiście, jeżeli pozostają one w związku przyczynowym z tym zdarzeniem.
No właśnie, o jednej rzeczy, akurat jedna rzecz mnie bardzo zaciekawiła o tym, o czym Pani powiedziała, mianowicie to, że możemy starać się o odszkodowanie, może nie odszkodowanie, ale o zwrot tych wydatków oso- osób, które nas odwiedzają.
Tak.
Jest to dość ciekawy zapis.
E, dokładnie tak jest. To nie jest, to wynika, e, mówię, z, szeroko, z szerokiego rozumienia słowa zwrot wszelkich e, wydatków, które powstają.
Mhm.
I faktycznie, jeżeli poszkodowanym, załóżmy jest małoletnie dziecko przebywające w szpitalu, rodzice go odwiedzają, to wtedy no, nie może budzić wątpliwości, że stan psychiki takiego dziecka jest dużo lepszy, szybsza jest rekonwalescencja i tym samym jest zmniejszenie skutków tego zdarzenia. Dlatego pozostaje to w bezpośrednim związku adekwatnym z tym zdarzeniem. Powinno to podlegać zwrotowi.
Kolejna rzecz, która mnie również zaciekawiła, to to, że możemy e, ubiegać się o zwrot kosztów, jeśli chodzi o dietę. Dość taki enigmatyczny, dość enigmatyczny zapis, można powiedzieć. Na czym to polega?
E, tak, jest to wypracowane przez orzecznictwo i przez doktrynę i tak naprawdę osoby poszkodowane wymagają specjalistycznego odżywiania. Na przykład musi to być dieta wysokobiałkowa albo dieta, która spowoduje, że Szybszy wzrost uszkodzonych tkanek, prawda?
Mhm.
I dlatego tutaj jest dosyć specyficzna sprawa, bo jeżeli coś nie jest zakazane, czyli nie ma zakazu medycznego co do zastosowania pewnych rzeczy, tak naprawdę wszystko jest do przyjęcia, jeżeli to ma pomóc tylko w powrocie do zdrowia.
Pani Joanno, no chyba najważniejsze pytanie. W jaki sposób mamy ubiegać się? Jesteśmy uczestnikami wypadku, tak?
Mhm.
Jesteśmy poszkodowani. No i właśnie, jak wygląda procedura takiego ubiegania się o zwrot kosztów?
Postępowanie przed towarzystwami ubezpieczeniowymi, bo o tym akurat mówimy, jest postępowaniem na wniosek, nie z urzędu, czyli jeżeli to poszkodowana osoba nie złoży odpowiedniego wniosku, nie sformułuje roszczenia, nie uzasadni go i nie udowodni, to takiego odszkodowania czy zadośćuczynienia nie otrzyma.
Mhm.
Dlatego to na poszkodowanym spoczywa ten ciężar dowodu, no i konsekwencje negatywne w przypadku, kiedy ta, ten dowód nie zostanie w sposób prawidłowy przeprowadzony i postępowanie.
No ale czy to znaczy, że osoba, która doprowadza na przykład do wypadku, my musimy później iść do tej osoby, ubiegać się o jakieś pismo, potwierdzenie tego, że my jesteśmy poszkodowani i to, no bo z jego O C jakby nie było, później będzie ten zwrot kosztów.
Tak. Mhm. Tak, na, tak naprawdę poruszamy tutaj no, wiele dziedzin, jeżeli chodzi o, o odszkodowanie w ramach O C.
Mhm.
Jeżeli chodzi o O C komunikacyjne, to tym dokumentem potwierdzającym uczestnictwo w zdarzeniu jest notatka policyjna.
Mhm.
Co do zasady, prawda? Jeżeli tego nie ma, no to faktycznie musimy potwierdzić te okoliczności, mamy oświadczenie uczestników i na tej podstawie mamy określone uczestnictwo i wzajemną relację tych uczestników, no i określenie podmiotu, który jest winny danej kolizji.
Ale Pani Joanno, proszę powiedzieć tak z doświadczenia, no wiadomo, no jednak, jednak wiemy o tym, że bardzo często ubezpieczyciele chcą uniknąć tego typu wypłat. Czy taką sytuację możemy obserwować również wśród polskich ubezpieczycieli?
Jak najbardziej. Dlatego uważam, że zasadnym jest powierzenie takiej dochodzenia tego rodzaju roszczeń, jeżeli ktoś nie ma wiedzy, nie ma doświadczenia w tym zakresie, podmiotom profesjonalnym, tak jak w każdej innej dziedzinie życia.
Mhm. No właśnie, jeszcze kolejne moje pytanie. Jestem ciekaw, bo wyczytałem akurat w tym raporcie, że jest problem, jeśli chodzi o leczenie prywatne.
Tak?
Ubezpieczyciele nie chcą zwracać tych kosztów, jeśli osoba poszkodowana leczy się u prywatnych lekarzy.
Tak, taki, ten, taki problem obserwujemy i faktycznie argumentem, którym posługuje się Towarzystwo Ubezpieczeniowe, jest to, że osoby poszkodowane są ubezpieczone i podlegają leczeniu bezpłatnemu w ramach N F Z u.
Mhm.
Natomiast tak naprawdę każdą sprawę trzeba rozpatrywać indywidualnie.
Mhm.
Jeżeli jednostka chorobowa jest tego rodzaju, że wymaga konsultacji medycznych u innych lekarzy specjalistów, no to nie można odmówić prawa takiej osobie do tego, żeby skorzystała z przysługującego mu uprawnienia, bo tak naprawdę przecież chodzi o ratowanie jego życia.
Czyli jeżeli odpowiednio to udokumentujemy, udowodnimy, że faktycznie było to celowe i niezbędne, przede wszystkim z medycznego punktu widzenia, to nie powinno tutaj to być jakoś negowane.
No tak, ale jeśli rozmawiamy o tym raporcie właśnie, który dzisiaj spółka przedstawiła, no to niestety tam jest opisany taki problem, taki przykład, że osoba, która została poszkodowana, skorzystała z usług prywatnego lekarza, dlatego że N F Z miał zrobić badania kolana dopiero za kilka miesięcy.
Tak. Mhm.
Przecież to jest wypadek, więc to trzeba zrobić z dnia na dzień.
Dokładnie, jeżeli, to mówię, okolicz-, okoliczność jest tego rodzaju, że mamy opóźnienie w wykonaniu jakiejś czynności medycznej. To z kolei może rodzić negatywne konsekwencje, jeżeli chodzi o stan zdrowia, jakąś trwałą dysfunkcję ruchową. Wówczas to jest uzasadnione i jak najbardziej możemy żądać zwrotu takiej kwoty.
Mhm.
Tutaj zresztą sprawa skończyła się na etapie postępowania sądowego i biegły, który był powołany na etapie sądu, wprost stwierdził, że gdyby ta osoba oczekiwała zgodnie z terminem wyznaczonym przez lekarzy na ten zabieg, to dysfunkcja bezspornie byłaby nieodwracalna.
Dodajmy również, że zwrot kosztów nie polega tylko na tym, aby były to małe kwoty w przypadku, tak jak wspominaliśmy, na przykład diety lub odwiedzanie najbliższych, ale również to są wysokie kwoty, dlatego że można starać się o zwrot kosztów, jeśli chodzi o na przykład samochód, który jest przystosowany do transportu osób, które są trwale, trwale uszkodzone na zdrowiu.
Tak. Mhm.
No i również możemy mieć, jeśli tak ogólnie powiem, sprawy budowlane, które przystosowują również mieszkania lub biura.
Mhm. Dokładnie tak. Wynika to wprost z definicji wszelkich kosztów, więc jeżeli faktycznie osoba, która była uczestnikiem zdarzenia, jest poszkodowaną, ma tak dalece posuniętą dysfunkcję, że jest no, niezdolna do samodzielnej egzystencji, do samodzielnego poruszania i wymaga tutaj wsparcia, jeżeli chodzi o sprzęt ortopedyczny czy wózek inwalidzki, to też to, to rzutuje.
Mhm.
Kolejną rzeczą jest to, że musimy przygotować pomieszczenie, gdzie ta osoba przebywa, do tego, żeby ona mogła w sposób swobodny i bez tak naprawdę wsparcia osób trzecich przemieszczać się. Więc jeżeli to jest uzasadnione jej stanem zdrowia, podlega również zwrotowi.
Pani Joanna, no miejmy nadzieję, że jednak odsetek osób, które znają, czy będą znać już te zapisy, będzie coraz większy w Polsce. Chyba w Europie to już jest bardziej popularny i bardziej, że tak powiem, publiczne niż u nas na razie w Polsce. No na razie jest to problem i oczywiście musimy go naświetlać i nagłaśniać. Właśnie dziś to zrobiliśmy z moim oraz Państwa gościem, z panią Joanną Smereczańską-Smulczyk, która jest zatrudniona w spółce EuCO jako radca prawny. Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.